Pruski urzędnik wypełnił pozycję numer sześćdziesiąt, jak wszystkie inne. Franciszek Chrószcz, urodzony, zamieszkały, wyznanie. Zmarł ósmego sierpnia tysiąc dziewięćset szóstego roku. Nie odbiega też od normy sąsiednia pozycja, w której zapisany jest zgon miejscowego żandarma. Ta sama data śmierci. Żadnych natomiast informacji, że to sąsiedztwo w księdze zgonów nie było przypadkowe. Na starym cmentarzu próżno by szukać grobu Franciszka Chrószcza. Ludzie pamiętają tylko, że pochowano go gdzieś pod płotem bez żadnych ceremonii. siedemdziesiąt lat później zajmujący się amatorsko rzeźbą emerytowany górnik otrzymał oryginalne zamówienie i fotografię z ubiegłego wieku. Zleceniodawcą był wnuk Franciszka Chrószcza.
Bardzo charakterystyczne jest w ogóle. Te brwi ma charakter, ta, ta, ta broda, prawda? Jest dużo, jest, no wszystko, te oczy do wypatrzenia jest. I widać taka jaka agresywność jakby w tej twarzy, na tych ustach w ogóle. Widać, że to człowiek przeżyty, bo jakiś musiał dużo przeżywać.
Pszów, Rydułtowy to nazwy starych górniczych osiedli położonych niedaleko Rybnika. Kopalnia Anna, w której podziemia przed niemal stu laty zszedł pierwszy z Chrószczów, a i dziś spotkać można ludzi o tym nazwisku. W godzinach zwiedzania Rybnickiego Muzeum miejsce portiera zajmuje Waldemar Chrószcz. Posiada tu swoje własne, rodzinne muzeum. Zamknięte w gablotach pamiątki po najbliższych, ojcu, rodzeństwie, sylwetki przyjaciół, zapiski dramatycznych wydarzeń, których sam był uczestnikiem.
Największy komplement, jaki mu mogli uczynić hitlerowcy, pieczątka Grosspole na karcie personalnej. Najcenniejsza pamiątka rodzinna, sztandar, na który składali przysięgę przywódcy powstańczy z całego regionu rybnickiego. Mieszka na zapleczu muzeum, kilka kroków przez podwórko obok sterty węgla, bo opał należy także do jego obowiązków. Kilkanaście lat temu rozpoczął spisywać dzieje rodu Chrószczów. Pamiątkowa księga zaczyna się w tysiąc osiemset szesnastym roku, w którym urodził się założyciel rodu, chłop-wyrobnik Ignacy Chrószcz, ojciec Franciszka, zwanego w Rybnickiem Śląskim Drzymałą.
Dziadek mój, Franciszek Chrószcz, urodził się pierwszego listopada tysiąc osiemset czterdziestego szóstego roku w Krzyżkowicach koło Pszowa. Był najstarszym z rodzeństwa, a było ich wszystkich aż dziewięcioro. Kiedy miał dziesięć lat, umarł z głodu i nędzy jego ojciec, a mój pradziadek Ignacy. Bieda wtedy była na Śląsku, gospodarstwa liche, zarobki w kopalniach małe. Dziadek przygarnięty został przez krewnych i jako tako przeżył do dwudziestego roku życia. A potem dziadek poszedł na wojnę walczyć za Kajzera i Vaterland, za króla i ojczyznę, niestety nie swoją. Był to rok tysiąc osiemset sześćdziesiąt sześć sześćdziesiąt osiem, były to wojny z Danią i Austrią. W jednej z nich dziadek brał udział, nie wiem jednak w której, w pierwszej czy drugiej. Pewne jednak jest, że brał udział w wojnie francusko-pruskiej w roku tysiąc osiemset siedemdziesiąt siedemdziesiąt jeden. Taki Bartek zwycięzca jak u Sienkiewicza. Dano mu nawet stopień feldwebla i jakieś ordery.
Był chyba ranny, bo wrócił do Pszowa jako półinwalida z kiepską rentą inwalidzką. W domu wszystko było po staremu. Nędza i głód. Bieda największa. Poszedł więc do kopalni Anna na dół, a dyrektorem wówczas kopalni tej był Polakożerca. Ten dziadkowi nie dał żyć. Jakieś nieszczęście zawisło nad dziadkiem, bowiem złamał w kopalni nogę, tę samą, którą miał ranną w wojnie. Tysiące ludzi tu od nas wyjeżdżało do Westfalii za chlebem. Dziadek też wyjechał. Pracował tam w kopalni wraz z synami Józefem, Emanuelem i najstarszym synem, a moim ojcem Wilhelmem. Dziesięć lat tam pracowali. Wrócił do rodzinnych redutów w roku tysiąc osiemset dziewięćdziesiątym szóstym.
Dyrekcja kopalni, robotnicy, wyższy dozór. Robotnikami byli oczywiście Polacy, przeciw którym wydano kolejną ustawę kagańcową. Nie mogli nabywać gruntów, nie mogli stawiać domów, byli obcymi na własnej ziemi. Mogli natomiast galerniczo pracować. Jednym z nich był Chrószcz, któremu za polską agitację zabrano cały dobytek. Teraz jego marzeniem było postawienie własnego domu. Od dwudziestu lat nie udało się to żadnemu Polakowi na Śląsku. Był rok tysiąc dziewięćset szósty. Świat znał już dramat Drzymały.
Czy znał historię Drzymały Poznańskiego? Nie wiem. Na pewno coś o tym słyszał, bo gazety o tym pisały. W każdym razie zamieszkał na swojej parceli nie w normalnym domu, bo mu było zakazane. Zresztą nie miał domu swojego, więc wybudował w, stodol, w stodółce jamę, tam umieścił piecyk z cegły i tam strawy swoją gotował.
Nie mógł postawić domu na powierzchni, ani też śladem Drzymały na kołach. Wkopał się więc pod ziemię, właśnie w tej sielskiej okolicy, blisko lasku zwanego Szołtysikiem. Był przekonany, że nikt go z tej nory nie ma prawa wyrzucić. Nie wiedział, że od roku obowiązuje tajne zarządzenie pruskiego Ministerstwa Spraw Wewnętrznych nakazujące usuwać Polaków z podziemnych domostw.
Chwila była bardzo drastyczna, kiedy widząc żandarma w towarzystwie pewnego człowieka, a żandarm trzymał w ręku nakaz urzędowy zniszczenia piecyka oraz jamy. Dziadek początkowo prosił, później błagał, żeby tego nie czynił, jednak żandarm był do tego stopnia służb- służbistą, że bezwzględnie nakazał pomocnikowi zburzyć piec, a w ręku trzymał rewolwer, aby dziadka odpędzić od murarza. Dziadek był tak wzburzony i zdenerwowany, że znienacka wydobył swoją dubeltówkę i dwoma strzałami położył na ziemię żandarma. Ochłonąwszy, zorientował się, co zrobił, wyrwał żandarmowi rewolwer i ze swoim wiernym pieskiem uszedł w pobliski zagajnik, dobrze zarośnięty krzewami, gdzie się ukrył, a zbliżające się żandarmy odstraszał od czasu do czasu wystrzeleniem z pistoletu. Dopiero po niejakim czasie, kiedy strzały ucichły, żandarmi nabyli więcej odwagi, tym więcej, że pies, wierny towarzysz dziadka, żałośnie zaczął wyć. Ostrożnie żandarmi weszli do lasku, gdzie znaleźli dziadka nieżywego i ostatni strzał świadczył o tym, że sam się zastrzelił, bo miał przestrzeloną pierś.